Taka lipa, a tutaj to taki wypas. Pięknie zrobione wszystko. Okulary. To jest X L. Ja potrzebuję dwa razy X L. Gold Bar czterdzieści sześć. No ładnie, śnieg jeszcze. Jest ogólnie osiem stopni, osiem stopni w Celsjuszu. Limitowana wersja. Produkty ze złota. Nie wiem, jakiej cenie są, znaczy są w cenie tutaj, ale czterdzieści jeden. Ja się chyba są droższe przeważnie. Wygląda sklep duty free. Cena malborasków, nie wiem, nie palę po ile są, ale możecie sobie zobaczyć. A pić też nie piję. <laughs> Ostatnio, ale takie są ceny. trzydzieści siedem, czekajcie, zobaczycie. Zobaczymy może na jakieś alko inne. Crown Royal kosztuje... O, ale to jest ten, trzydzieści, ale to jest jabłkowy. A taki ile kosztuje? Litrowy dwadzieścia dziewięć, litrowy dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć takie coś. Kurde, jest cena, ja patrzę się, nie widzę. jeden siedemdziesiąt pięć, czterdzieści cztery. Nie wiem, czy to drogo, czy tanio. Jak wrócę, to nagram wam w, w, w ceny, ceny w sklepie normalnym. Ale mniej więcej takie coś to kosztuje. To jest dobre, ale mi się zdaje, że też jest drogie. Litrowy pięćdziesiąt pięć? Nie. pięćdziesiąt pięć litr siedemdziesiąt pięć. Mi się zdaje, że to jest droższe. Może znajdę Ballantine'sa, bo Ballantine'sa wiem, ile kosztuje, bo dużo tego <laughs> piję. O nie, Jasiu jest tani. Jasiu czterdzieści jeden. Jasie chyba są droższe przeważnie. Co tu jeszcze jest? A...
Tata, dziesięć złotych jest tutaj bardzo małe.
Co jest? Złoto?
Tak, za czterdzieści dwa i sześćdziesiąt
To kupujemy zaraz jakieś złoto, tak? Spoko. To jest fajny temat do kawy. O, widzicie. Może takie coś do kawy kupić. Ceny Kraken. Czekaj, Kraken kosztuje jeden litr. Eee, Bacardi siedemnaście. Taki Bacardi dwadzieścia cztery. To chyba nawet droższe. To, to jest chyba droższe ceny nawet są niż w sklepie normalnym. Kapitan Morgan. To jest... Kto był w Kanadzie, to wie, co to je. <laughs> Ceny Smirnowa, Finlandii i, i, i Absoluta. Absolut kosztuje dziewiętnaście litrowy. Mi się zdaje, że ceny są takie jak u nas w sklepie. Nie ma szału. Duży Absolut trzy dyszki. Ładna buteleczka.
O, limitowana wersja. Produkty ze złota. Nie wiem, jakiej cenie są, znaczy są w cenie tutaj, ale siedemdziesiąt jeden za gram chyba, ale to nie byłoby drogo. Jak za nowe, to powiem wam, że tak. Ciekawostka jest w samym przejściu jest paliwo tańsze niż, niż normalnie. dwa pięćdziesiąt kosztuje, dwa pięćdziesiąt cztery, a przed chwilą tankowałem za trzy dwadzieścia za galon. Także tanio. Już, tak wygląda podjazd pod okieneczko. Czyli chyba wszystkie pasy otwarte, nie? No tak. Także lecimy.
Okej, mi się włączyło.
Opłata, nie wiem, chyba dziewięć dolarów jest. Tam jak żeście widzieli. No i teraz lecimy na... Lecimy na granicę. Piękne widoczki.
Ale przyjemnie.
No.
Kochanie, osiemnaście.
Pięknie widać, nie?
Pięknie, no.
Ale, ale ile stopni będzie dzisiaj?
Popatrz, Cyprian, jaki piękny mostek.
Tam jest jeszcze jeden mostek.
No, tam jest jeszcze jeden mostek. A ten jest piękniejszy, nie? Widoczek na boki.
Tamten...
Fajnie by tu się dronem latało, nie? Cyprian, jakbyśmy stąd wylecieli dronem.
Ale tamten mostek jest lepszy, no bo jest taki, no bo ma takie dwa mosty połączone.
No, tamten ma dwa mosty. Czekajcie, pokażę wam tak, jak wygląda to. Z tej strony. To tak wygląda. Z tamtej strony tak wygląda. Tutaj gościu sobie coś powoli jedzie. Ale piękne widoczki. Cyk. Cyk. I tam widok. Czekaj, z prawej strony jest Ameryka, a z lewej Kanada. Albo odwrotnie.
Z tyłu Ameryka, z przodu Kanada.
O, w sumie tak. Czyli tam jest Kanada.
Wjeżdżamy w Kanadę.
Czyli jedziemy tam. No dobra, zobaczymy, co teraz na granicy będzie. Kurde, kolejeczka troszkę jest na granicę. Ale mniejsza niż je... <laughs> Za dawnych czasów dużo jeździłem na Ukrainę. Tam to były kolejki. Ale zobaczymy, ile będziemy stali. Jest dziewiąta zero sześć. Zobaczymy, o której przejedziemy.
Coś się.
Widzicie, że jak e, porównywalnie od strony <laughs> tej amerykańskiej to taka lipa, a tutaj to taki wypas. Pięknie zrobione wszystko. Okulary, jakieś portfele, nie portfele. Ile to kosztuje? Zaraz zobaczymy. Nie zobaczymy. Może zobaczymy na Alko, będzie lepiej porównać.
E, kanadyjskie alko. Trzy butelki siedemdziesiąt pięć. O, tu jest spoko, bo jest podane w cenie, możesz płacić amerykańskimi albo kanadyjskimi. Że jest od razu przelicznik. To chyba też tam było na tamtej stronie. Zobaczycie sobie w tamtym filmie, ile kosztuje. To chyba też tam było, dwadzieścia dwa, nie wiem ile. Zobaczycie sobie w tamtym filmie wcześniejszym też nagrywałem. O, to płaciłem trzydzieści cztery. Chyba Kanady, nie, amerykańskie trzydzieści cztery, tutaj trzydzieści jeden, no to jest taniej. Koszulki takie dwadzieścia cztery. Tylko nie wiem, czy kanadyjskie, czy ten, ale taki lepszy materiał. sto procent cotton i naszywane. Szkoda, że nie ma takich dużych, bym sobie kupił. trzydzieści cztery, jeden siedemdziesiąt pięć. Chyba to jest ta, o, takie coś jest fajne, popatrzcie. Chivas sto pięćdziesiąt. Ile to ma? cztery i pół litry. No, to jest już większe. Kiedyś jak jeszcze mieszkałem właśnie w Kanadzie, to piwko było naprawdę super. W tym, jak próbowałem to parę razy w Ameryce, naprawdę nie ma tego smaku, co, co, co w tym, co w Kanadzie. Nie wiem dlaczego, ale tu są jeszcze one million. Gold Bar czterdzieści sześć. O, to też tam na pewno było. Woodford. Taka cena. Tam są jeszcze jakieś rzeczy różne. Dobra, z Alko to pewnie... Z Alko to mniej więcej wiecie, sobie porównacie. Zobaczymy na tamte rzeczy. Tu są bluzy, ale też małe, bo bym... To jest X L. Ja potrzebuję dwa razy X L. X L, X L. Za mała. Nie jest za ładna ta bluza, no ale... O, i te czaszki też tam na pewno były, także... Tu są nawet mniejsze czaszeczki takie. Proszę bardzo. I są też większe. Absolut. Fajnie jest, mówię, fajnie jest, bo jest podane w dwóch, dwóch tych. Co tu jeszcze jest? O tyle. Zobaczymy jeszcze na ten. O, tu są od razu z plecakami, że możecie sobie kupić taki zestawik. Co tu jest w zestawiku? O, to jest parę w zestawie. Żeby wam się nie ten. Tu jest, o, bo to jest zestaw. Tu macie zestawy. Najmniejszy zestaw. Duża. No tak mniej więcej to wygląda, nie? Dobra, a teraz tak wygląda wjazd ze strony kanadyjskiej do Ameryki. Przejściem przez most.
Będziemy z trzy godziny dłużej jechać do domu, ale chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Wy sobie ponagrywaj z prawej strony, popatrz. O, pięknie wygląda. Popatrzcie tutaj.
Zamknij nam okno.
No. Pięknie to wygląda. Całą, całą Niagarkę widać. Tu jest spoko, bo ludzie sobie mogą przejść, nie? Mogą sobie, kurczę, przejść przez ten. Na nóżkach. Fajnie, fajnie to wygląda. Szkoda, że tu nie można się zatrzymać, nie? I sobie ten zrobić. Fajnie właśnie tutaj co czytałem, że wiesz, najlepiej sobie na nogach przejść i później autem. Tylko my już nie, nie mamy, kurde, za bardzo czasu, żeby to żeby to przechodzić. No ładnie, śnieg jeszcze. Jest ogólnie osiem stopni, osiem stopni w Celsjuszu. No pięknie wygląda. Za chwilę sobie wyjdziemy tam, nie? Na ten taras taki cały widokowy, nie?
No.
Zobaczymy, jak to wygląda. Dobra. Podjeżdżamy tutaj.